Cześć, witam serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy i zapraszam dzisiaj na odcinek taki bardziej instruktażowy, co z ćwiczeniami typu brzuszki, tak zwane brzuszki, czyli w pozycji leżącej, kiedy unosimy głowę. Czemu przy wykonywaniu brzuszków bardzo często bolą plecy w odcinku lędźwiowym lub czujecie wszystko w odcinku szyjnym, boli potem kark, boli potem szyja. Co jest tego powodem i czy w ogóle warto wykonywać te ćwiczenia, czy one są efektywne? To dzisiaj będziemy omawiać w dzisiejszym odcinku. Zapraszam serdecznie do oglądania. Bardzo często instruktorzy, trenerzy polecają, żeby wspierać się na dłoniach. Czy to tak naprawdę działa? W większości przypadków nie, bo jednak cały ciężar ciała naszych barków, naszego tułowia i głowy jest mimo wszystko obciążający na naszą szyję. Nie jesteśmy tego w stanie oprzeć całkiem głowy na, naszej, na naszych dłoniach. W dalszym ciągu jest napięcie w odcinku szyjnym. Co jest tego powodem? To, że nie używacie mięśni brzucha. Więc ja osobiście, dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z ćwiczeniami i mają słabe mięśnie brzucha, absolutnie nie, nie polecam brzuszków. Absolutnie. Bo uniesienie klatki piersiowej musi być z mięśni brzucha, nie odwrotnie. One się nie wzmocnią przez uniesienie ramion. Wy, jeżeli nie macie mocnych mięśni brzucha, unosicie głowę. Unosicie głowę i wszystko wisi, cały tułów, barki, klatka piersiowa wisi na głowie, na tej naszej szyi. Stąd bardzo często boli szyja, boli kark, tu mięśnie z przodu bolą. Dla osób, które mają lordozę, bardzo często bolą plecy. Dlaczego? Bo mają większe wygięcie łuku w odcinku lędźwiowym niż, niż osoby z prawidłową postawą. Więc w momencie, kiedy one próbują unieść tą głowę, to tego brzucha nie mogą zaangażować, bo mięśnie są, bo biodra są przechylone do przodu. I ten sam efekt. Idzie w szyję, ja już nawet teraz czuję, i idzie w plecy, bo te plecy, zobaczcie, tu taki mam łuk, że mogę włożyć całe ramię. I unosząc do góry głowę, obciążam te plecy. Cały trik polega na tym, że trzeba przesunąć biodra Do przodu, do góry. Czyli wciskać odcinek lędźwiowy w podłogę. I wtedy, no przy osobach z lordozą to ćwiczenie w ogóle nie będzie wykonalne właśnie z tego powodu. Nie są w stanie przechylić tych bioder, nie są w stanie wyprostować odcinka lędźwiowego, dociągnąć go do podłogi. Więc to ćwiczenie po prostu wyrzućcie ze swojego na, na razie zestawu, bo to ćwiczenie wam więcej krzywdy niż pożytku przyniesie dla osób z lordozą, z zbyt dużą lordozą, bo ktoś tam mnie tam y, skomentował, że to się nie nazywa lordozą. No i oczywiście po angielsku lordoza to jest właśnie zbyt duże wygięcie kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Więc jak nazywacie to, zdefiniujecie, wszystko jedno. Chodzi właśnie o to ćwiczenie. Ono, ono wam tutaj za dużo pożytku nie da, ono wam nie wzmocni mięśni brzucha, bo żeby mięśnie brzucha wzmocnić, one muszą się ściągnąć, one muszą być krótsze. Kiedy to się robi? Kiedy dociągamy pępek w stronę kręgosłupa, czyli przechylamy biodra do przodu. Będzie to bardziej widoczne kiedy i odczuwalne, kiedy zrobicie to w pozycji na czworaka. To jest nasza pozycja, kiedy leżymy na plecach, próbujemy robić brzuszki, więc my musimy zrobić ten ruch z bioder. Tym razem nasz odcinek lędźwiowy w stronę kre-, w stronę sufitu. I już powinniście poczuć, że te mięśnie brzucha się uaktywniają, one się skurczają, robią się mocniejsze, robią się twardsze. Więc podstawowa rzecz, żeby robić prawidłowo i mieć efekt mocnych mięśni brzucha przy robieniu brzuszków, to jest zanim chcę wykonać jakikolwiek ruch, to jest właśnie ten ruch bioder. I ja nie polecam osobom, które dopiero zaczynają brzuszki, unoszenia głowy, bo to jest trudne. Na razie unoście jedną nogę. Ale w momencie, kiedy tą nogę odstawiacie z powrotem na podłogę, odcinek lędźwiowy biodra są w tej samej pozycji. Jeżeli poczujecie, że unosicie biodra, klatkę piersiową, tu znowu mamy ten łuk w odcinku lędźwiowym, to znaczy, że te mięśnie są za słabe. Więc wtedy można sobie oprzeć stopy, czy to na ścianie, czy na sofie, czy na krześle i wtedy unosić tylko w ten sposób. To jest najważniejsze. Bez prawidłowego ułożenia bioder i odcinka lędźwiowego nie wzmacniacie mięśni brzucha, a obciążacie właśnie szyję, kark i odcinek lędźwiowy. Tu się nic nie zadzieje, kiedy mamy taką pozycję.
Więc kiedy Wam mówią, że patrzenie w górę zmieni ustawienie głowy, że podparcie się... Nie. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zaangażować mięśnie brzucha. Największy właśnie problem mamy z ćwiczeniami, na których celem jest wzmocnienie czy wyrzeźbienie mięśni brzucha, bo te mięśnie jest naprawdę trudno zaangażować, uruchomić je. Jak Wam powiem ściśnięcie pośladki, będzie łatwiej, tak? To jest łatwiejszy ruch. Kiedy Wam powiem zegnij łokieć, no to tu te mięśnie też jest łatwiej zaangażować. Więc żeby uaktywnić mięśnie brzucha, musimy przesunąć biodra. Pępek do kręgosłupa ściągamy. Często widzę, dziewczyny robią brzuszki, tu się podpierają i w momencie, kiedy unoszą głowę, wypychają brzuch do góry. On się powiększa. Nie w tą stronę, dziewczyny, odwrotnie. On, te mięśnie mogą być rozluźnione w pozycji, kiedy macie te barki, głowę na podłodze, ale w momencie, kiedy unosicie, to te mięśnie powinny się ściągać. One powinny być twarde. Nie wypychać, tylko ściągać w dół. Ale jest dużo trudniej zaczynać od głowy, więc ja polecam zaczynać od nóg. Z wdechem stopa na podłodze, z wydechem dociągamy. Wdech i wydech. Na początku możecie sobie pomagać dłonią na kolanie. Następna wersja to będzie już bez pomocy. Jeżeli to będzie dla Was łatwe, to obie stopy. To jest ważne. Najważniejszy moment, na który musicie zwrócić uwagę, to jest uniesienie z podłogi. Co się tu dzieje? Jeśli znowu poczujecie, że biodra uciekły, no to nie używacie mięśni brzucha. Pójdzie w plecy. Pójdzie w odcinek lędźwiowy. I często pytają, chodzę do trenera, chodzę na crossfit, robimy ćwiczenia na jakieś tam grupowe w klubie sportowym, ale mnie nie bolą mięśnie brzucha, bolą mnie lędźwie. No właśnie dlatego, że w momencie, kiedy one muszą być uaktywnione, one nie pracują. A tak jak wiecie, ciągle to powtarzam, nasze ciało zawsze będzie robić to, co chcecie, więc uniesie te nogi, ale mięśnie nie są mocne, więc uruchamia inne mięśnie, mięśnie pleców, żeby te nogi unieść. Ale to nie jest prawidłowa pozycja, to nie jest prawidłowa technika i ona właśnie powoduje obciążenie odcinka lędźwiowego. Więc dlatego najpierw mówię jedną nogę. Jeżeli to będzie łatwe, nie odrywacie pleców, odcinek lędźwiowy jest na podłodze, to wtedy można dwie nogi. Więc tu są dwa punkty. Pierwszy to jest oderwanie stóp od podłogi i drugi, kiedy je z powrotem stawiacie. To ostatnie milimetry.
To na, na tym musicie się skupić. Jak moje mięśnie brzucha, jak mój odcinek lędźwiowy, jak moje biodra, czy tu jest jakikolwiek ruch, czy ja bez problemu, nie trac, nie wstrzymując oddechu czy wydechu, mogę unieść. Wdech, pozycja, kiedy jesteście przygotowani, wydech, kiedy unosimy. Wdech na podłodze i wydech. Dlaczego w ten sposób? Bo kiedy zrobicie wdech, unosi się klatka piersiowa, co oznacza, że rozciągamy mięśnie brzucha. Będzie nam trudniej wtedy ściągnąć mięśnie brzucha, bo one przez wdech automatycznie są na rozciągnięciu. Więc żeby je ściągnąć, robimy to na wydechu. Wdech i wydech. W taki sposób. I dopiero wtedy możemy sobie podeprzeć stopy, wtedy na czymś znowu wyżej, żeby prawie łydki były równolegle do podłoża i można próbować unosić na chwilę. I nie skupiałabym się na unoszeniu do góry, tylko bardziej do boku, żeby znowu nie obciążać karku i szyi, tylko tak bardziej się przechylić. Przechylając się do boku, unosicie lekko barki. Nie dwa, obydwa naraz, tylko jeden. Więc pracujemy powoli, małymi krokami. Każdy teraz krok, który mówię, to jest następny element utrudniający ćwiczenie, bardziej angażujący mięsień. To nie jest zastępstwo. Jeżeli nie macie problem z uniesieniem i odstawieniem nogi bez ruchu tego bioder, to tego ćwiczenia nawet nie ma co próbować. To jest następny krok. Od najprostszego do bardziej zaawansowanego ćwiczenia, opcji tego ćwiczenia, żeby mięśnie angażować. Więc wykonując to samo ćwiczenie, ale zmodyfikowane, widzicie, cały czas możemy sobie je utrudniać i te mięśnie bardziej pobudzać do pracy. Więc następny krok byłby taki. Wdech i wydech. Lekkie tylko przesunięcie. Więc w zasadzie całe plecy, oprócz barków, są jeszcze na podłodze. Więc nie obciążamy na full tych mięśni brzucha. I dopiero kiedy w tej pozycji czujecie, że angażujecie mięśnie brzucha, że fizycznie czujecie, że kontrolujecie te mięśnie, że je ściągacie, że w momencie, kiedy je ściągacie, unosicie barki wyżej, to dopiero wtedy można unieść barki obydwa razem.
Bo ruch barków, one nie są całkiem do góry. To jest taki ruch, widzicie, skulenie się bardziej to jest. Tak jakbyście się chcieli skulić. I taki ruch wykonujemy, kiedy ktoś nas uderzy w brzuch. To jest to ten sam ruch. Taki odruch skulenia się. Nie chodzi ani o uniesienie głowy do góry, czy patrzenie. To nic nie zmienia. Naprawdę, to nic nie zmienia. Podpieranie się? Nie. Tu chodzi o to, że uniesienie barków idzie z mięśni brzucha. Ściąga mięśnie brzucha, angażuje je jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej i same się barki unoszą. Bo te mięśnie się ściągają. Więc jeżeli macie tutaj napiętą gumę i ją zaczniecie skracać, no to to taki efekt właśnie. I to jest to samo z mięśniami brzucha. To jest ważne, żeby to zrozumieć. Dlatego wiele osób ma z tym problem, bo nikt tego tak naprawdę nie tłumaczy. Znaleźli alternatywę, nie wiem kto, bo to totalnie nie, nie, nie pomaga to w niczym, bo tu podpieranie, się, podpieranie głowy dłońmi nie zaangażuje mięśni brzucha. A one się wzmocnią tylko wtedy, kiedy będą aktywne, czyli ściągnięte. W ten sposób. Więc najpierw ze stopami wyżej. I jeżeli już jesteście na tym etapie, to ja polecam wdech i wydech z jedną nogą. Wdech i wydech. O to w tym wszystkim chodzi. O mięśnie brzucha. One muszą być napięte. One muszą być ściągnięte. Więc jeżeli u, tu się podpieracie i wypychacie brzuch, to nic wam te brzuszki nie dadzą. Możecie ich robić po pięćset dziennie. Nic wam to nie da. Będą was boleć ramiona, będą was boleć barki, będzie was boleć kark. To jest najbardziej obciążona część. A czy mięśnie brzucha działają? Nie. Nie działają, bo my je wypychamy. My musimy te mięśnie ściągać w dół. Zawsze. Aby pracować nad mięśniami brzucha, musimy je ściągać w stronę kręgosłupa, czyli w tej pozycji w dół, ale możecie to samo ćwiczenie wykonywać lepiej i bardziej efektywnie w pozycji odwróconej na czworaka, tylko wykonując ruch z bioder. Wdech i wydech. I w momencie wydechu staram się znowu ściągać mięśnie brzucha, pępek w stronę kręgosłupa. I nic więcej nie potrzebujecie. I tu nie obciążamy nic, ani głowy, ani barków, ani pleców. A to ćwiczenie jest idealne dla osób, które mają lordozę, bo rozciągamy tutaj delikatnie, bez obciążania niczego, forsowania, właśnie odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech. Tylko zwróćcie uwagę, żeby to nie było w ten sposób, bo to jest tylko rozciągnięcie pleców, nic więcej.
Pozycja jest ta sama, nie, nie ma przesunięcia do tyłu, nie ma wypychania barków, tylko pracują biodra. W ten sposób. Z wdechem czujemy, rozciągamy pośladki, ciągniemy brzuch w dół, z wydechem ruch odwrotny. Biodra do góry i do tyłu, tak żeby czuć, że rozciągamy odcinek lędźwiowy bardziej niż górną część pleców i czujemy, że te mięśnie zaczynają pracować. Możecie jeszcze bardziej ściągać, ale na to potrzeba czasu, żeby rzeczywiście poczuć, to kliknie. Im więcej o tym myślicie i wiecie, co się dzieje, kiedy i jak, że kiedy wdech, kiedy wydech, macie to w głowie, ten obraz i wiecie, co robicie, to to się będzie działo. Czyli nie będzie to jeszcze świadome ściąganie mięśni, ale to się dzieje. Możecie na początku tego nie czuć, bo jeżeli mięśnie są słabe, to nie będzie na nich mocnej kontroli. Im będą mocniejsze, tym będziecie bardziej czuli, że potraficie nawet stopniować ściąganie tego brzucha. Tak samo jak robimy na mięśnie dna miednicy. To jest to samo. Do góry. Ciągniemy do góry. Tu ciągniemy w stronę kręgosłupa, w stronę pępka. I można, może Wam to ułatwi, bo w pilatesie na przykład jest taka technika, że kiedy mówią, żeby ściągać mięśnie brzucha, to też pracować mięśniami dna miednicy. Wykonywać w tym samym czasie, więc możecie spróbować. Ja osobiście tego nie robię, po prostu pracuję tymi mięśniami osobno. Ale dla niektórych może dla, dla Was będzie dużo łatwiej zacząć kontrolować mięśnie brzucha, kiedy zaczniecie koncentrować się na, najpierw na mięśniach dna miednicy. Bo one w pewnym momencie, kiedy i jedne i drugie są mocne, to pracują razem. Więc musicie po prostu pokombinować i popróbować, która wersja będzie dla Was najlepsza, najbardziej efektywna. No bo tu trudno wsadzić wszystkich ludzi do jednego worka. Ale też mówię, postawa, czy jest prawidłowa, czy jakieś tam nieprawidłowości w odcinku lędźwiowym są, też będzie miała tutaj bardzo duże znaczenie przy tym ćwiczeniu. Więc jeszcze raz to powtarzam, dla osób, które mają zwiększoną lordozę, wygięcie odcinka kręgosłupa w odcinku lędźwiowym, robienie typowych, tradycyjnych brzuszków nie przyniesie Wam żadnych efektów, bo będziecie mieli naprawdę bardzo duży problem z zaangażowaniem mięśni brzucha przez to, że w momencie, kiedy leżycie na plecach, mięśnie brzucha są rozciągnięte. Żeby się ściągnęły, to trzeba plecy zaokrąglić, docisnąć te lędźwie w dół. Czego osoby z powiększoną lordozą nie są w stanie zrobić, bo te mięśnie są sztywne. Więc taka jest moja alternatywa i tak ja zawsze pracuję z osobami, które mają słabe mięśnie brzucha, nigdy nie ćwiczyły, zaczynają i to naprawdę jest naj, najlepszy, najbardziej efektywny sposób. To jest najprostszy sposób, jaki ja znam. Jeżeli znacie inne, napiszcie. Jestem też otwarta na to, żeby z czegoś nowego się dowiedzieć i być może wykorzystać też wasze pomysły. Ja się dzielę wszystkim, co ja wiem, <laughs> więc jeśli wy macie coś ciekawego, to też liczę na to, że się ze mną tym podzielicie.
Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyjaśniłam to najprościej jak się da, bo przy mięśnie brzucha są naprawdę, no nie są skomplikowane, ale ciężko nam opanować świadome ich kontrolowanie. Ale jeżeli znacie mechanizm, jak to należy robić, czyli jak sobie pomóc ustawieniem bioder i używając wydechu, to Wam powinno ułatwić. Także popróbujcie od tego, od tej pierwszej opcji do następnej i sprawdźcie, gdzie jesteście, na którym momencie. I te mięśnie brzucha dalej macie kontrolowane i nie ma tego ruchu z bioder, z odcinka lędźwiowego. Dajcie mi znać, bo jeżeli się okaże, że macie to opanowane i macie już na tyle mocne mięśnie brzucha, to możemy naprawdę zrobić fajne zestawy już takich zaawansowanych ćwiczeń na mięśnie brzucha. Ale ja muszę wiedzieć, że taka grupa docelowa jest, bo nie będę robić, jeżeli Wy jeszcze jesteście na samym początku. To tych ćwiczeń dla takiej grupy mam masę na moim filmie. Ja tutaj jeszcze dodam y, linki z ćwiczeniami już konkretnie na mięśnie brzucha, jeśli ktoś z Was teraz chce poćwiczyć i sprawdzić, porównać, czy używał tych mięśni, czy nie, czy w ogóle coś odczuwa. Jednym to przyjdzie szybciej, drugim to przyjdzie wolniej. wolniej. Najważniejsze jest, żeby sobie to wizualizować. Mam nadzieję, że na tyle Wam to wyjaśniłam, że wiecie teraz co, gdzie i jak się dzieje. I to powinno Wam ułatwić całe te zadanie z mięśniami brzucha. Dziękuję serdecznie. Jeśli moje porady były dla Was przydatne, to proszę dajcie kciuka do góry. Jeżeli, tak jak mówię, znacie, znacie inne sposoby na rozpoczęcie pracy nad mięśniami brzucha, to proszę podzielcie się ze mną tym, napiszcie w komentarzu. Napi- możecie też dołączyć do grupy na Facebooku. Powoli, powoli nam się tam grupa rozkręca, tam się motywujemy do ćwiczeń. I serdecznie dziękuję tym, którzy dołączyli do programu Wspieram Fitness bez Ściemy, zostali fanem, super fanem, mega fanem, a ja w ramach wdzięczności za Wasze wsparcie finansowe będę Wam dawała wcześniejszy dostęp do odcinków, plus jeszcze dodatkowe inne ciekawe rzeczy. Życzę Wam miłej niedzieli, efektywnego ćwiczenia mięśni brzucha i widzimy się za tydzień w sobotę.